Ja nie mogę, widzowie, jest tak ciepło, że ja się tutaj po prostu rozpuszczam. A jeżeli nie chcecie, żeby wam było ciepło, to kupcie koniecznie koszulkę na Milky Wear, bo no to jest taki materiał, że Syberia, po prostu Syberia. Serwus, to będzie dobry wszystkim bardzo gorąco i bardzo serdecznie. Ja jestem Milky, to kolejny odcinek na moim kanale i w dzisiejszym odcinku gramy w Minecrafta. Koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeżeli tego jeszcze nie robicie, ale ja mam nadzieję, że wszyscy to robią. Koniecznie napiszcie jakiś komentarz, no i oczywiście zapraszam na mojego Instagrama milka32, no i tak jak wspomniałam na początku, pierwszym link w opisie to jest link do mojego sklepu, także koniecznie wbijajcie. I co? I dzisiaj jest czwartek i bym chciała wam powiedzieć, że od soboty, czyli od tej soboty, wiecie co będzie, to odcinki będą o 10:30, a nie o 18:30, więc zapamiętajcie to sobie jakieś do notatek, nie wiem, napiszę sobie, słuchajcie, nad łóżkiem odcinki u Milki o 10:30, a nie o 18:30 i tak będzie przez całe wakacje, a my, słuchajcie, myślę, że nie będziemy już dłużej przedłużać, tylko po prostu lecimy z dzisiejszym odcinkiem z Minecrafta. I pewnie zapytacie się, co dzisiaj robimy i słuchajcie, widzowie, dzisiaj pójdziemy do Liski, ponieważ jak wiemy, coś jest z nią zdecydowanie nie tak i wydaje mi się, że trzeba jakoś rozerwać, więc może spróbujemy, słuchajcie, oprowadzić ją po całej wiosce, bo jej w zasadzie tutaj nie było przez długi czas, więc wydaje mi się, że powinniśmy w końcu, słuchajcie, pokazać jej, co się tutaj zmieniło, co nie? Więc no myślę, że to jest, słuchajcie, czas najwyższy, no czas najwyższy i tyle w temacie, no. W ogóle te kociki mi tak miauczą, że ja już po prostu nie wytrzymuję, ale ja nie mam w ogóle czasu, dlatego że mam strasznie, ale to strasznie dużo odcinków do nagrania, bo jadę od poniedziałku na wakacje, więc muszę, słuchajcie, nagrywać na zapas i no jest ciężko, ale ja to kiedyś zrobię jakieś, nie wiem, to miejsce tak odcinku. Dobra, słuchajcie, w każdym razie idziemy oczywiście do Eliski, wy za ten czas, jak jeszcze nie zostawiliście łapki w górę, to musicie zostawić, słuchajcie. Jak dojdziemy do Eliski, nie zostawicie łapki w górę, to będą, słuchajcie, wakacje pełne deszczu, więc musicie zostawić łapkę w górę, żeby była słoneczna, piękna pogoda. Także no, to jest, słuchajcie, plan na lepsze jutro, więc słuchajcie, macie jeszcze ostatnie 5 sekund, więc łapka w górę, słuchajcie, 3, 2, 1, ten kto nie zostawił, ten ma deszczowe wakacje, ten kto zostawił, to ma słoneczne, a my, słuchajcie, wbijamy do Elizy, już nawet nie pukam, siema. Halo!
Hej.
Co tam, Eliza? Lepiej ci już, czy dalej jesteś dziwna?
Cały czas byłam spoko.
Spoko! Nie, dobra, Eliza, nie byłaś spoko. W każdym razie, słuchaj, patrz, zauważ, jak jest, patrz na to słońce, widzisz to słońce?
<laughs> To jest księżyc.
To jest słońce, widzisz jakie fajne? Kurde, nowy dzień, Eliza, wstaje nowy dzień, rozumiesz to?
To jest księżyc. No.
Nowy dzień wstaje, to jest, słuchajcie, nowy dzień to jest nowy początek.
Okej.
Jezu, myślałam, że tu creeper wybucha, a to jest ten, taki dźwięk tego.
<laughs>
Dobra, w każdym razie, tak jak mówię, nowy dzień, nowy początek. Eliza, czekaj, no czemu ty idziesz?
Idę już tam, nie wiem co.
Co ty robisz?
Oświetlam. Oświetlam.
Przestań. Przestań oświetlać, bo zaraz ci coś zrobię. O, ja wiem, że pochody Milki to moi widzowie, ale nie muszą być tutaj na każdym kroku w tej wiosce, bo ja tutaj zostaję już... Uuu. Dobra, stop, stop, Eliza, no stop! Słuchaj mnie, nie ruszaj się. Muszę ci pokazać tutaj, bo tu się dużo zmieniło, więc chodź, chodź Eliza, chodź, follow me, za mną. Będziesz za mną chodzić.
Okej.
Bo ogólnie to, no dużo się tutaj zmieniło, także słuchaj, no lecimy tutaj, lecimy, lecimy, lecimy.
Okej. A ja dasz mi game moda? W sensie tam, żebyśmy sobie, wiesz, tak poleciały coś?
Jak game moda.
No, żebyśmy sobie poleciały, będzie szybciej, nie?
Eliza, gramy tutaj na survivalu, nie na game modzie. Ja nie mam nawet uprawnień do tego.
Ale... Okej, spoko.
W każdym razie, chodź.
No, nieważne.
Pierwszy nasz przystanek.
Co?
Chodź, no chodź.
Au!
No właśnie, chodź, chodź, chodź. No ho.
Chłopie.
Zostaw tego <laughs> horsemana. Chodź, Eliza. Idziemy tutaj.
Idę.
Najpierw sobie od samego początku, nie?
Co to?
Pamiętasz, gdzie byłaś, w jakim miejscu?
Hej!
Okej, ale strzeliłam. Pamiętasz, w jakim miejscu jakby skończyłaś, był już ten ratusz i tak dalej, czy nie? Chyba był, nie?
No?
Dobra, no to tak, na pewno nie widziałaś tej restauracji. To już nasz pierwszy punkt. Restauracja Mac Milky.
A tu byłyśmy ostatnio.
No tak, no to już widziałaś. No ale chcę ci tak jeszcze raz, wiesz, pokazać, że jest taka restauracja Mac Milky, <laughs> tak, Mac Milky, teraz to wymyśliłam nazwę.
Maki Milki.
Ale no wiesz, to sobie można zjeść i tak dalej, ale nie śmieć tutaj, co?
O, fajnie.
Chodź. No więc to jest spoko, spoko opcja, myślę, jakby, no wiesz, taka fajna inicjatywa.
Przepraszam.
Tam w sumie, jeżeli chodzi o dalszą część, to tam się w sumie, no troszeczkę pozmieniało. Nie powiem, że nie, no ale to w sumie nie ma nic ciekawego. Gdzie ty jesteś?
Tu.
Gdzie? No wyjdź stąd!
Nie.
Co ty robisz? Chodź.
Nic.
Albo nie, idziemy tamtą stronę. Chodź, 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 chodź. No więc jak mówię, tam się nic nie zmieniło w sumie, jakie tam są dalej domki i tyle.
Czemu tu jest tak ciemno?
Jest Eliza jasno giga. No przestań te pochodnie stawiać, bo ci zaraz coś zrobię. No śmiecisz, no śmiecisz.
Ale tu jest ciemno i widzę.
Patrz, tam mamy, słuchaj, statek, ale to jest nieistotne, bo tutaj jest istotne.
Ale nie.
Patrz, co pisze, JD jest dobrze. Pamiętaj o tym. Dobra, lecimy dalej. Tutaj, słuchajcie, słuchaj, zasłuchaj, patrz na to.
Okej.
Tu mamy port i most, czaisz to? Fajne, co?
I fajnie.
Co nie?
Czemu?
Co ty robisz, Eliza?
Aha.
Dobrze się czujesz?
Przepłyńmy ocean na jednym wdechu.
Eliza, tu nie... Dobra, chodź, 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 chodź. Co? Najdę na... Chodź, bo chcę ci pokazać dalej. Tutaj jest ogólnie rzecz biorąc most, co nie? I on prowadzi na drugą stronę jakby tego jeziorka, bajorka, whatever.
Widziałam go gdzieś, ale po drugiej stronie chyba.
Tam jest... Okej, tam jest latarnia. I ona jest chyba w trakcie budowy jeszcze, więc ona nie jest dokończona.
A ona nie była wcześniej pomarańczowa?
Patrz, tutaj jest... Co ty gadasz? Nie było ci jak ta... Dobra, Eliza, stop. Tutaj jestem ja, widzisz, to jest moja twarz. Fajna, nie? Fajna, cool.
Mhm.
Dobra, i teraz tak, teraz słuchaj, to jest mocne. Idziemy na dół i tego tutaj nie widziałaś. Patrz na to. Aha.
To prowadzi do kopalni.
Aha, wsiadaj. Możesz wsiąść w dwie osoby, czy nie? Nie możesz.
Mogę wsiąść?
Wsiądź, dobra, to ty se pojedziesz, to ty se pojedziesz.
To zrób sobie.
Nie, no ja nawet nie mam tutaj tego, to ty se pojedziesz, ja po prostu pobiegnę obok. Okej, troszeczkę to potrwa, ale dobra. Ej, kto pierwszy się ścigamy? Normalnie, czyli za wagonikiem, czy ja biegnąc, ale nie, wcale nie jestem wolniejsza biegnąc, nie?
No nie wiem, ja nie trzymam W.
<laughs> Okej, jest dobrze.
Ej, tu są dwa wagoniki.
Tak, wiem, wiem, wiem.
To możemy razem wrócić.
Dobra, chodź. W każdym, to jest nieważne, dlatego że i tak muszę ci pokazać drugą część, więc no, a potem sobie przejdziemy tunelem. Patrz, tutaj w sumie nie ma jakichś mega dużych zmian, tam jest latarnia.
Dobra. Wow.
Tutaj jest młyn.
O!
Chodź tędy może, tędy będzie lepiej.
Okej.
Idziesz za mną.
A ta wioska nie była po drugiej stronie?
Nie, Eliza. O co ci chodzi? Tu jest druga fontanna. Ale dobra, w każdym razie tutaj się buduje jakby jest młyn, tutaj nie wiem, co będzie w sumie, ale tam jest zarobista arena PvP, także zaraz zobaczysz, jak to wygląda wszystko, będziesz w szoku. I biegniesz tam, co ty robisz? Czemu tak wolno idziesz?
Bo musiałam coś sprawdzić i szukam owiec.
Czemu owiec?
Żeby nikt ich nie znalazł. Bo jak nie mają futerka, to nikt ich nie znajdzie.
Co, Eliza? Ja pierniczę, dobra. W każdym razie patrz na to, jaka to jest arena PvP. Fajna, nie?
Wejdźmy tam.
Spoko? Jak ci podoba?
Ja się boję tu być.
To wszystko widzowie budowali.
Boję się tu być.
Czemu?
Bo tu może on przyjść.
Kto?
On. Wracajmy już, co?
No, ale to nie w tą stronę, ziom. Ej!
Ale potrzebuję owce, muszę je chronić.
No Eliza, no weź przestań już, kurde. Co ci chodzi? Trochę mnie przerażasz.
Muszę je chronić.
Co chodzi?
Ale muszę je chronić.
Dobra, ale to jest dziwne. No Eliza, no przestań!
Muszę je ochronić.
Eliza, to jest dziwne to, co robisz. Chodź.
Dobra, możemy już wracać.
No mam nadzieję, że możemy już wracać, bo to, co ty robisz, to jest po prostu...
Jak go spotkasz, to mi daj znak. Zadzwoń mi Esa, dobra?
Kogo? Kogo?
Dzięki. Nie, mówiłam do koguta.
Kogo? Co? Czemu ty gadasz z zwierzętami? Eliza, please. Serio, ogarnij się trochę. Idziesz za mną, czy ty nie idziesz?
No, bo ja z niej...
Eliza, nie wiem, o co ci chodzi, ale to jest mega dziwne to, co robisz, nie? Nie wiem, czy to robisz to specjalnie, czy co, ale to nie jest śmieszne.
Okej.
Stara, ani trochę.
Okej. Dobra.
Co, dobra.
Możemy jakiegoś speeda mieć czy coś?
No ale po co ci speed?
Żeby być szybciej.
Eliza, o co ci chodzi?
No wcześniej jakoś mogłaś mieć.
No to sobie zrób... Jak mogłam? Zrób sobie miksturkę. O co ci chodzi? Eliza, co ty robisz?
<laughs> Pływam.
Okej, chodź teraz na górę. Windą.
A wcześniej to nie szło w dół? Te bąbelki?
Nie.
No, tak.
Okej. Oj, no i co? No i chyba w moim domku się nic nie zmieniło, poza tym, że był pożar. I chodź, chodź na górę, bo pokażę ci moje kotki, bo ty jeszcze nie widziałeś.
Musimy go zabić.
Co, Eliza? Nie!
Musimy zabić kota.
Nie, Eliza! Gdzie ty jesteś? Nie, nie rób tego. Słyszysz, ja cię zabiję.
Gonię kota.
Eliza, nie! Słyszysz, Eliza? Eliza, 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 nie!
Chodź, kociku, kociku.
Eliza, ty mnie przerażasz!
No.
Przestań, Eliza, nie!
To jest świat bez kotów.
Słyszysz? Nie, Eliza, nie, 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 Eliza, stop, przestań, jesteś brutalna, no słyszysz?
<laughs> Świnki nie mogą mieć koty.
No nie chcę cię, Eliza, zabijać, no słyszysz, Eliza, no nie chcę cię zabijać, ale no nie zabij. Eliza, zostaw tego kota. Dobra.
Hej. Okej. Odezwij się do mnie. Nagle udajesz, że mnie nie znasz.
Co mi miałaś pokazać jeszcze?
Moje... Nie, nic, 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 nie, no, nieważne w sumie. Nieważne, no nieważne, nie ma Eliza wejścia do tego, słyszysz?
Gdzie są te koty? Gdzie są koty?
Weź, wypadł z mojego domu, wypadł z mojego domu, słyszysz?
Ja chcę koty! Nie rób, nie bij mnie, bo umrę!
No to idź, no i dobrze, no. Dobra, wiesz co, idź Eliza do swojego domu, bo ja nie wiem, ja takiego zachowania tutaj nie toleruję. Słyszysz? Ej! Eliza, Eliza, nie, Eliza! Eliza, nie, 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 nie. Słyszysz to, Eliza, nie. Zabiję cię, zabiję cię, zabiję cię. Eliza, zabiję cię.
Potrzebuję koty!
Zabiję cię zaraz, słyszysz?
Nie bij mnie! Kolego, możemy się jeszcze dogadać.
Wypadł stąd.
Nie udawaj, że mnie nie znasz.
Wypadł stąd, Eliza. Wypadł stąd po prostu.
Nie udawaj, że mnie nie znasz!
Eliza, wypadł stąd. Idź sobie na dół, idź sobie na dół. Idź na dół, powiedziałam. Słyszysz? Idź na dół, Eliza, idź do siebie do domu. No Eliza, uderzyłaś mi kotka!
Bo udaje, że mnie nie zna.
No nie, udaję, że nie możesz tak robić. I przestań stawiać te pochodnie w moim domu, to jest mój dom. Eliza, zaraz się zabiję. Masz 3 sekundy na wyjście. Raz, dwa.
Potrzebuję wełnę!
Raz, dwa, trzy. Masz szczęście.
Nie!
I proszę nie wracać do domu.
Potrzebuję wełnę, żeby chronić owce.
Do widzenia, do widzenia, do widzenia. Nie, to słuchajcie jest...
Chodź, kociku. Chodź, kociku.
Eliza, won!
<laughs> Kociku, co tam?
Kurde, nie mam strzał, widzowie.
Czemu uciekasz?
Ja pierniczę, co jest grane? Idzie już do tego domu? Idzie, dobra. Widzowie, ja nie wiem, co mam zrobić. Nie mam chyba rybek, żeby tutaj naszego kocika ogarnąć, żeby go nakarmić. Nie wiem, co się dzieje. Widzowie, ona mnie po prostu przeraża. Dobra, mam ryby. Ale one dobre są. Gdzie jest ten kocik? Masz. Masz, maleńki. Dobra, tutaj też macie kotki. Wszystkich nakarmimy. No nie mamy tyle, już jednego nam braknie, ale trudno. Lana dostanie. Dobra, widzowie, słuchajcie, kochani, nie wiem, o co jej chodzi. Naprawdę mnie to mega przeraża. Możecie pisać komentarze, co o tym wszystkim myślić, bo to jest po prostu... No nie wiem, no Eliza ma jakąś paranoję albo coś. Nie wiem, czemu, nie wiem w ogóle z jakich, słuchajcie, przyczyn tak się stało. Możecie pisać, jeżeli macie jakiekolwiek pomysły. Widzimy się, słuchajcie, jutro o godzinie 18:30. No i wiadomo, od soboty o godzinie 10:30 codziennie będą odcinki, także pamiętajcie o tym. Do zobaczenia. Widzimy się później. Trzymajcie się ciepło i papa. Napiszcie w komentarzu, co myślicie. Hej!